Jak znaleźć problem, który warto rozwiązać? Ile procent udziałów oddać inwestorowi? Kiedy się uprzeć, a kiedy zdjąć klapki z oczu? Jeśli kręcą cię startupy, ale rzadko trafia się okazja, by zapytać u źródła, mamy rozwiązanie. Wskakuj do windy, w której spotkasz czołowych founderów, inwestorów i twórców ekosystemu. To tylko kilka minut, zanim wjedziemy na następne piętro. Dziś rozmawiamy z Bartoszem Józefowskim, wicedyrektorem działu Parku Technologicznego w Krakowskim Parku Technologicznym. Czy dron Twoim zdaniem może stać się zabawką przyszłości?
O, już sam sobie ostatnio kupiłem drona, więc jest zabawką teraźniejszości. Na dodatek moje córki wiedzą, że to jest zabawka tatusia, także absolutnie może być. <laughs>
Panuje powszechne przekonanie, że wojsko nie kupuje innowacji. Co może zrobić startup, który chciałby jednak sprzedać swoje rozwiązanie?
Oj, nie zgadzam się z tym pytaniem, w takim sensie wojsko kupuje innowacje i to takie topowe, myśliwce, czołgi i tak dalej. Wojsko rzeczywiście nie kupuje technologii, nie kupuje kawałków innowacyjnych technologii, tylko kupuje produkty. Dopóki nie mamy kapitału, zdolności produkcyjnych, żeby budować wielkie produkty, to powinniśmy się absolutnie skupić jako startupy polskie na włączeniu się w łańcuch wartości, szukaniu partnerów biznesowych, a nie na budowaniu wielkich marzeń o produkcie końcowym.
Widziałeś wiele upadków startupów. Czego jako founder unikałbyś i radziłbyś unikać początkującym firmom?
Dużo firm oczywiście rozpada się dlatego, że za rzadko rozmawia z klientem końcowym. Natomiast, żeby trochę odpowiedzieć oryginalny, to żeby nie bazować w firmie na tylko i wyłącznie osobistej relacji, tylko żeby podpisać też umowę founderską, żeby od samego początku, nawet jeśli się przyjaźnimy jako współzałożyciele, żeby podpisać kontrakt i traktować się bardzo profesjonalnie na tej nodze.
A jeśli chodzi o umowę, co Twoim zdaniem powinno się w niej bezwzględnie znaleźć?
Po pierwsze, wydaje mi się, że PFR kiedyś ze Startup Poland zrobił nawet wzór takiej umowy, więc warto zawsze sięgnąć po dobre praktyki z PFR-u i Startup Poland. Na pewno zasady dotyczące tego, co się stanie, jeśli któryś z partnerów zacznie się mniej angażować w firmę, w jaki sposób wtedy podzielimy udziały, jakiś vesting albo jakieś inne zasady dotyczące tego.
Co ostatnio Cię zainspirowało?
Niezmiennie pozostaję zainspirowany musicalem 1989, mój ulubiony, i rzeczywiście dylematy tam bohaterów i ostatecznie trzeba przestać mieć dylematy, tylko trzeba zacząć działać. To bardzo inspirujące.
To był podcast Następne Piętro. Więcej odcinków na startup.pfr.pl i na naszym kanale na Spotify. Do usłyszenia.